Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem łączył się z narodem.
Marsz, marsz.
Przejdę, przejdę
Idziemy wartę, będzie Polak.
dał nam przykład.
Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do
I do Poznania wrócił się przez morze.
dla ojczyzny ratowania wrócił się morze.
Przez morze.
Marsz Dąbrowski z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany. Kochaj jeno, bo nasi biją w tarabany. Marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem łączył się z
Narodem.